W tym telewizorku leci samolot, a ja jestem wielkim fanem samolotów, tylko nigdy takim nie leciałem. Ech, ale głupio, jak ja mogę zrobić samolot? Ej, może z papieru, tak, zróbmy to. Patrzcie to, zrobiłem w tym momencie samolot z kartki papieru. Zobaczcie, jak ten samolot wygląda. Ej, ale jestem ciekawy, czy mogę nim na przykład rzucić, o, w tą tarczę. Uwaga, trzy, dwa, jeden i pół. I w tym momencie rzucam i uwaga, idealnie w centrum tego znaku. Ej, ale ja mam bardzo dobrego cela. Ale chwileczkę, czy wy to widzicie? Tutaj jest domek Pimpka. A gdybym wziął ten papierek i spróbował trafić idealnie w Pimpka głowę i rzucam tak tym samolocikiem i on wow, ale poleciał i trafił go prosto w głowę.
Ała, co się stało? Dlaczego mam samolot w głowie?
Pimpek, to byłem ja, ale to są tylko żarty.
No co ty zrobiłeś? Teraz mam go w głowie! Wiesz co, Luczek, ja też kocham samoloty i nigdy nie widziałem takiego prawdziwego.
No właśnie, Pimpek, samoloty w Minecrafcie w ogóle nie istnieją i nie latają nad niebem. Nawet jakbyśmy spojrzeli w górę. E, chwileczkę, Pimpek, czy ty tu widzisz to samo, co ja?
No nie gadaj, to jest samolot na pewno!
Ej, tak, to jest samolot nad chmurami, zobacz, on przelatuje idealnie. I chwileczkę, czy on się wynurzy tutaj?
O nie, on już jest tak daleko, no nie wytrzymam. Pierwszy raz go zobaczyłem w Minecrafcie!
Ej, tak, może on gdzieś nas przewiezie, tak, może on leci na wakacje czy coś takiego. Dawaj, Pimpek, szybko i weźmy plecak, tak, żeby wybrać się na przygodę.
O tak, szybko zabierz swoje bagaże i musimy lecieć za tym samolotem!
Patrz, jak on jest bardzo daleko, musimy iść, może on nas gdzieś doprowadzi do lotniska.
Tak, dawaj szybko, no nie, zaraz nam ucieknie!
Widzę już go, dawaj, Pimpek, lecimy w tamtą stronę. Chwileczkę, czy ty to widzisz? Doszliśmy do miejsca, gdzie zalądował ten samolot.
No nie wierzę, ale mamy farta, jaki on jest wielki, pierwszy raz go widzę!
Tak, ja też pierwszy raz widzę samoloty, widzowie. I może w tym momencie uda nam się gdzieś polecieć tym samolotem. O tak, chodźmy bliżej, co?
To by było takie epickie, nigdy nie leciałem samolotem, pierwszy raz w życiu widzę go tak na żywo!
O tak, widzowie, i w tym momencie jesteśmy przed tym wielkim samolotem. Wydaje mi się, że w tym samolocie jest jeden malutki problem, ponieważ Pimpek, zobacz, co jest z tym skrzydłem. Ono całe w tym momencie chyba się pali.
O nie, faktycznie, to chyba przez to wylądował, ale to strasznie wygląda!
O co tutaj się dzieje?
O ja, to jest chyba pan pilot tego samolotu. Panie pilocie, mam ważną informację, ponieważ tutaj na rogu tego skrzydła coś zaczyna się dymić i nie wiem, czy to nie stwarza przypadkiem jakiegoś zagrożenia dla ludzi. E, chwileczkę, panie kapitanie. Dlaczego pan kapitan zasnął w tym momencie, jak zacząłem mu coś opowiadać?
Zaraz, co się stało, panie kapitanie, dlaczego on śpi?
No właśnie, panie kapitanie, proszę się obudzić!
E, co się stało? O jadku, chyba mi się zasnęło. <laughs>
Panie kapitanie, to nie jest czas na zasypianie, niech pan zobaczy te skrzydło, ono całe się pali!
O nie, faktycznie, szybko muszę to ugasić, więcej wody! Jak dobrze uratowaliście mi mój samolot, ale dzieciaki, co wy tutaj robicie? Może chcecie się przejechać samolotem?
Czy chcemy się przelecieć tym epickim samolotem? No pewnie, co nie, Pimpek?
Ale zaraz, Luczek, jesteś tego pewien, a co się stanie, jak ten samolot nie wyląduje?
No w sumie, Pimpek, nie przemyślałem tego, przecież ten samolot przed chwilą się palił.
Zaraz, co wy mówicie? Mój samolot jest najlepszy na świecie!
E, panie pilocie, no nie wątpimy, tylko że ten samolot przed chwilą prawie się spalił.
Ej, nie obrażaj mojego samolotu, to nie był wypadek, tylko malutka usterka, ale nieważne, ja naprawdę jestem najlepszym pilotem na świecie.
No wie pan co, nie wiem, czy my z Pimpkiem jednak będziemy chcieli lecieć tym samolotem, bo to było trochę niebezpieczne, że pan się nie wysypia i lata samolotami. Pimpek, chodźmy stąd, jednak nie chcemy chyba lecieć tym samolotem, prawda?
Tak, to jest zbyt niebezpieczne, uciekajmy stąd.
Poczekajcie, dzieciaki, ten samolot jest w stu procentach bezpieczny. Zaraz wam to udowodnię, chodźcie za mną.
O ja widzowie, dobra, to może być trochę dziwne, nie wiem, czy mamy wsiadać do tego samolotu, ale dobra, chodźmy za panem pilotem. I uwaga, w tym momencie mamy historię tego samolotu.
Chodźcie do środka, musicie poznać tą historię.
Jasne i uwaga, jak byłem mały, to bawiłem się samolotami i to jesteś ty, pilocie, tak?
O tak, byłem wtedy taki mały i mega chudy. <laughs>
Faktycznie i chwileczkę, co się stało później? Tak i tak zacząłem latać w młodym wieku, ale pewnego razu mogłem zginąć. O, o.
Jeju, co się stało? Dlaczego ten samolot tak leci? To jest straszne!
Wydaje mi się, że to jest taki sam problem, jak był przed chwilą z tym skrzydłem, prawda?
O tak, to było mega straszne, a zresztą zobaczysz sobie na końcu.
E, chwileczkę, dobra, chcę to zobaczyć, ale na szczęście wylądowałem. Wow, ale tutaj są iskry.
Co nie, ale nie było tak łatwo, prawie zginąłem. Ale zobacz, jaki był powód tego wypadku. <laughs>
E, powód tego wypadku. Samolot miał wypadek, bo prawie zasnąłem. O, o, ty jak byłeś mały, to zasypiałeś. Tak samo jak ja cię widziałem dzisiaj przed samolotem.
Ej, ale to był jednorazowy wypadek, teraz mi się tak nie dzieje.
No nie wiem, przed chwilą widzieliśmy z Pipkiem, że właśnie zasnąłeś, ale dobra, co się stało później? Od tamtego czasu nigdy nie zasnąłem w trasie. To jest chyba nieprawda, panie pilocie. Gdzie jest pan pilot Pimpek? E, chwileczkę.
Zaraz, on tutaj śpi! Zobacz na to!
Ej, jak to jest możliwe? Co, panie pilocie? Dlaczego on znowu zasnął? Ja nie wiem, Pimpek, czy my chcemy lecieć z nim. Panie pilocie, proszę wstawać!
Ojeju, chyba mi się przysnęło. Dobra, nieważne, ale zobacz, co się stało potem. Wszyscy są szczęśliwi.
Wszyscy moi pasażerowie są szczęśliwi, wow, i wszyscy klaszczą, ale nie wiem, czy mają powód, żeby się cieszyć, przecież ty zasypiasz w trakcie lotu i chwilę. Latam w każde miejsce na świecie, e, panie pilocie, ja nie wiem, czy chcę z panem lecieć gdziekolwiek.
No co ty mówisz? Ja jestem super pilotem. No dobra, skoro nie chcecie lecieć, to nie, wracam do mojego samolotu.
O ja, pan pilot jest naprawdę bardzo smutny.
No właśnie, co mu się stało? Troszeczkę jest mi go szkoda, ale on jest bardzo niebezpieczny!
A może nie powinniśmy na to patrzeć i faktycznie on nas gdzieś przewiezie. Dobra, może chodźmy do niego.
W sumie masz rację, jest mu tak smutno, spróbujmy to! On na pewno nie jest taki zły!
Tak jest, panie pilocie, proszę otworzyć, proszę.
O, namyśliliście się, jak dobrze, wsiadajcie do mojego samolotu.
O ja, panie pilocie, ale tutaj jest ekskluzywnie jednak, naprawdę. I tutaj jest nawet, o, pokój pilota, wejdę tutaj.
Ej, poczekaj, nie, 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 nie możesz tutaj wejść, tutaj jest zakaz wstępu. Ale poczekaj, najpierw zanim wystartujemy, musimy zastanowić się, gdzie lecimy. Tutaj mamy na przykład Nether, takie śnieżne góry albo super plażę.
O ja, Pimpek, gdzie my chcemy lecieć? Może to będą nasze wakacje, tak, dawaj może w takim razie na plażę.
No dobra, w takim razie przelot macie za darmo, jeszcze tylko dam wam bilety, to jest dla ciebie, a dla twojego kolegi miejsce siódme.
O ja, Pimpek, dostaliśmy nasze bilety.
Ja mam trzecie miejsce, dobra, chodźmy zająć nasze miejsca. Tylko trochę dziwnie, że ten przelot jest za darmo.
Nie marudź, Luczek, ten pilot jest taki super!
No dobra, chodźmy w takim razie i chwileczkę, tutaj są jakieś miejsca. Dobra, musimy znaleźć nasze miejsce, tylko Pimpek, czemu tutaj te okna są zabarykadowane tak dziwnie? To jest trochę podejrzane, co?
Masz rację, tak to nie wygląda w normalnym samolocie, ale nieważne.
Dobra, Pimpek, ale w takim razie zajmijmy nasze miejsca.
No dobra, to ja usiądę tutaj z tobą obok ciebie.
Ale chwilę, Pimpek, ja mam numer trzy, a ty masz numer siedem, czyli tam na końcu.
No weź, ja chcę z tobą usiąść, nie mogę.
Nie, nie możesz, musisz iść na sam koniec.
A, no dobra, niech ci będzie, ja mam tak daleko te miejsce, na samym końcu.
O nie, no spokojnie, Pimpek, damy radę. Tylko zastanawia mnie jedna rzecz, dlaczego w tym samolocie na przykład tutaj jest jakaś dziura?
Witamy na pokładzie samolotu. Pamiętajcie o zasadach bezpieczeństwa. Musicie siedzieć na swoich miejscach. Życzymy miłej podróży.
Yy, proszę pani stewardesso, dziękujemy, a tutaj mam jeszcze jedno malutkie pytanie, bo tutaj jest taka dziura koło mojego siedzenia, czy tak powinno być?
Ty mały gnoju, zamknij się, masz za darmo przejazd i jeszcze marudzisz? Dobra, posuń się, muszę załatać te okno. O, ale ci klienci są straszni.
Yy, pani stewardesso, ale ja tylko zwróciłem uwagę, bo to było niebezpieczne i mogłem wypaść za to okno czy coś takiego, ale no dobra. O tak, ale chwileczkę, w tym momencie coś zaczyna się ruszać, chyba zaczynamy startować. Wszystko słychać i spojrzę przez okno, jak to wygląda. I tak, zaczynamy w tym momencie się rozpędzać na tym pasie i uwaga, Pimpek, chyba lecimy!
Wow, jakie to jest szybko i lecimy tak w górę nad chmurami.
Ej, faktycznie, i zobacz, tutaj nawet całe śmigła pracują. Ej, ja nie wierzę, chcę to zliczyć i zobaczyć. Wow, jesteśmy naprawdę bardzo wysoko i to wszystko się rusza.
Uwaga pasażerowie, samolot pomyślnie wystartował. Za chwilę podejdzie do państwa stewardessa z jedzeniem. Życzymy miłej podróży.
Ja, Pimpek, czy ty usłyszałeś? Za chwilę będzie jedzonko.
Burczy mi w brzuchu, no szybko. Mam nadzieję, że przyniosą nam jakieś super żarcie.
I uwaga, zobaczcie, tutaj wychodzi chyba pani stewardesa z kanapkami.
Uwaga, mam kanapki. Kto chce kanapkę w samolocie, to wszystko za darmo.
Za darmo kanapki, Pimpek, czy ty to słyszysz? Ja chcę kanapkę, ależ apetyczne kanapeczki, widzowie, zobaczmy tylko chwilę, dlaczego ta kanapka jest z oczami i szczurem, fu!
A co panu nie pasuje? Przecież to jest darmowe, to musi pan to wziąć.
Yy, wie pani co, ja chyba raczej podziękuję i nie chcę nic.
No właśnie, my nie chcemy jeść tych kanapek ze szczurami.
Jeżeli nie chcecie, no to będziecie głodni.
Nie no, Pimpek, wiesz co, ja i tak nie miałem zamiaru jeść żadnej kanapki ze szczurami.
Dlaczego ono jest takie okropne?
Uwaga pasażerowie, jesteśmy w połowie drogi i za dwadzieścia minut będziemy.
Yy, chwileczkę, Pimpek, czy ty to słyszałeś? Czy w tym momencie pilot przypadkiem nie zasnął?
No właśnie, zaraz, przecież ja słyszałem, jak on chrapie. O nie, my chyba zaraz nie wylądujemy.
A, widzowie, co się stało? Pimpek, yy, czemu ten samolot cały jest teraz na dół?
O nie, zaraz, czy my spadamy? Nie, zaraz się rozbijemy.
O nie, faktycznie w tym momencie samolot leci na dół. Musimy, Pimpek, szybko iść do tego pilota, szybko, panie pilocie. Gdzie on ma tutaj swoje stanowisko i ja wszystko leci w dół. Dobra, Pimpek, wchodzimy i chwileczkę. O nie, pan pilot śpi, a my spadamy.
Panie pilocie, proszę się obudzić, to jest sytuacja krytyczna, wstawaj, grubasie!
Wow, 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 co się stało? Dlaczego mnie tak obudziliście?
Panie pilocie, znowu się to powtórzyło, pan zasnął i tu będzie spadamy w dół, szybko, popraw tor lotu!
Ojeju, faktycznie, przepraszam, musiałem zaspać. E, zaraz to naprawię!
I wow, w tym momencie chyba znowu lecimy prosto. Proszę pana, to są chyba jakieś żarty, my prawie umarliśmy.
No właśnie, co to miało być? Ej, on jest naprawdę niebezpieczny, dlaczego ty zasnąłeś?
No właśnie, i czemu tutaj masz ciągle burgery jakieś? To pewnie dlatego ty zasypiasz, bo się najadasz. Stop burgerom, zabieram ci to!
Poczekaj, oddawaj mi moje burgery! No sorry, już tego nie będzie.
Wie pan co, my chyba rezygnujemy z tego lotu, proszę nas odłożyć.
Nie mogę was teraz wypuścić, sorry chłopaki, musicie poczekać do końca lotu.
Do końca lotu, o nie widzowie, zobaczcie, jak my jesteśmy wysoko, to wszystko widać z góry, tam są chmury, o nie. No dobra, Pimpek, musimy iść teraz na swoje miejsce, tylko niech pan pilot uważa na siebie.
Ja mu nie ufam, to będzie tak straszne, my na pewno jeszcze raz spadniemy.
Nie no, Pimpek, nawet tak nie mów, po prostu usiądźmy na swoich miejscach i bądźmy dobrej myśli, każdemu się zdarza wypadek, prawda?
No masz rację, tak, teraz już wszystko będzie w porządku.
I chwileczkę, te drzwi się otworzyły, czy tam jest pani stewardesa? Właśnie, pani stewardesso, przed chwilą był wypadek, bo pan kapitan zasnął. Ej, chwilę, tutaj jest wąż!
Zaraz, jak to wąż? O czym ty mówisz?
Naprawdę, Pimpek, zobacz, ten wąż to jest kobra jakaś jadowita, on się zbliża do mnie!
O nie, czemu on jest taki duży, pomocy?
Pimpek, dawaj szybko do toalety, musimy się schować, dawaj, dawaj!
Nie, on nas zaraz dopadnie, zamykaj drzwi.
Ja, Pimpek, nienawidzę szczurów, musimy go pokonać!
Tylko jak mamy to zrobić? On jest na zewnątrz, zaraz nas ugryzie!
I chwilę, tutaj jest, ej, to jest jakiś chyba miotacz ognia, zobacz to!
Ej, faktycznie, tu jest taki ogień, ale zaraz my nie powinniśmy go używać w samolocie.
Pimpek, ale to jest nagła sytuacja, muszę spalić tego węża! Lecę na niego, dawaj szybko, zobacz, on tam się kręci!
O, faktycznie, ale to jest straszne, ja chyba tam nie podejdę.
Nie no, musimy tam podejść, ja nienawidzę węży, nie obchodzi mnie żaden samolot, na pewno to nie uszkodzi samolotu. Dobra, widzowie, musimy spalić tego węża, a palimy wszystko!
Luczek, ale uważaj, nie pal wszystkiego, zaraz spalisz nam samolot!
Nie obchodzi mnie samolot, palimy tego węża! I uwaga, tak, udało się, chyba spaliliśmy.
Ale zaraz, Luczek, wszystko się pali, ten ogień się rozprzestrzenił na cały samolot!
Chwileczkę, w tym momencie zaczynamy spadać! O nie, Pimpek, znowu ta sama sytuacja, to moja wina, no nie, teraz ten samolot leci znowu w dół, no nie, szybko musimy przebiec do pokoju kapitana, dawaj!
Ła, co to ma być? Czy on znowu będzie spać? No nie!
Ten pilot śpi w tym momencie, no nie, panie pilocie, proszę się obudzić!
Spadamy, zaraz zginiemy, no szybko!
Panie pilocie, o nie, widzowie, ten pilot w tym momencie chrapie sobie smacznie! W takim bądź razie chwileczkę musimy sami przejąć ster nad tym samolotem, co ty na to?
Ale to nie będzie takie łatwe, jak z tym niby się steruje? A, nigdy nie jechałem samolotem!
Ja też nigdy nie leciałem, po prostu klikaj! O nie, Pimpek, my za chwilę uderzymy, zlatujemy tym samolotem!
Co się dzieje? Nie, my się rozbijamy!
Pimpek, byłeś naprawdę dobrym przyjacielem! A ten kapitan dalej chrapie, no nie, i chwileczkę, chyba mamy zderzenie!
O, jesteśmy chwilę, Pimpek, co się dzieje? Czy my to przeżyliśmy?
Ojeju, nie wierzę, chyba se wszystkie kości złamałem, ale tak, jesteśmy na dole!
Tak, Pimpek, to było bardzo ryzykowne. O, mogłem jednak nie palić tego węża. Ale chwilę, jestem ciekawy, czy nasz kapitan w ogóle przeżył. Dawaj, Pimpek, idziemy na górę sprawdzić to.
No chyba nie, skoro my to ledwo przeżyliśmy, to on na pewno nie żyje.
Nie no, chwileczkę. Panie, panie pilocie, co, co się dzieje? Czy on nie żyje? <laughs>
Poczekaj, Luczek, nie słyszysz, jak on chrapie? Czy on przypadkiem nie śpi?
Chwileczkę, faktycznie on może spać, tylko po takim wypadku. Halo, panie pilocie!
A, co mnie budzicie? Sobie tak smacznie spałem!
No chyba sobie pan pilot żartuje! W tym momencie rozbiliśmy się samolotem! Ten samolot nie jest w ogóle bezpieczny, nie, Pimpek? Uciekamy stąd, nigdy więcej nie będziemy latać takimi samolotami!